BogataPrzewodniczka Kobiet to podcast o kobiecie, która pamięta, że pochodzi ze źródła i że jej prawdziwe bogactwo płynie z jej wnętrza. To nie jest podcast o byciu idealną, a o byciu prawdziwą. O kobiecie, która przestaje rozdzielać ciało, umysł i emocje od duszy, bo one wszystkie są całością. Łączę wiedzę z doświadczeniem, biologię totalną, medycynę chińską, jogę, mindfulness, ziołolecznictwo i soul coaching, byś mogła odkryć, że Twoje bogactwo jest już w Tobie. Bo bogactwo to harmonia. A ja pomagam Ci ją odnaleźć. Usiądź wygodnie, zaparz zioła, otwórz głowę i serce, uruchom intuicję. Pozwól, by to spotkanie stało się początkiem Twojego wewnętrznego bogactwa. Jesteś w dobrym miejscu. Kontynuując temat neurotycznego umysłu, chciałabym Cię zachęcić do dalszego eksplorowania takiego zapytania, kim tak naprawdę jestem? A jakie jest moje autentyczne ja? Autentyczne ja to takie dosyć modne stwierdzenie ostatnimi czasy. Ja natrafiłam na nie 2 lata temu i bardzo mocno mnie zatrzymało. Autentyczne ja. Jaka naprawdę jestem? Można analizować i wtedy uruchamia się nasz umysł. On analizuje. Możemy poznać nasz umysł i będziemy mieć część odpowiedzi na to, kim jesteśmy. Ale my nie jesteśmy naszym umysłem. To jest tylko narząd, który wykorzystujemy w naszym życiu. On nam bardzo ułatwia życie, ale też potrafi bardzo skomplikować. Wtedy, kiedy posługuje się przekonaniami, schematami, staje się czasami bardzo uciążliwy. Oczywiście i znowu są plusy dodatnie i plusy ujemne. <laughs> Ale kiedy umysł ma już pewne nawyki, są często one wykorzystywane do tego, żeby nas chronić, żeby szybciej działać, żeby na automatyzmie robić więcej rzeczy, a świat dosyć szybko żyje i jest to nam niezbędne, bardzo przydatne. Ale kiedy się zagalopujemy, okazuje się, że ma to na nas wpływ również w drugim aspekcie, w takim, że kiedy ulegamy automatyzmowi, nie mamy czasu zatrzymać się i poczuć, czego tak naprawdę potrzebujemy. I czy czasem to się nie zmieniło? Bo jest takie powiedzenie, które usłyszałam bardzo dawno temu i które zapadło mi w serce i w głowę i pozostało ze mną. Poglądów nie zmienia tylko krowa. Nie wiem, czy to prawda, ale jeżeli tak jest, to ty masz prawo, tak jak i wszystkie istoty żywe na Ziemi, zmienić zdanie pod wpływem twojego doświadczenia, pod wpływem zmiany samej siebie, wzbogacenia swojego doświadczenia, tego, co dowiedziałaś się o życiu, co doświadczyłaś w swoim ciele, jak odbierasz świat, dzięki na przykład temu, że wpływasz na swoje ciało, żeby było w lepszej kondycji, po tym jak wpływasz na swój umysł, żeby odblokował się właśnie z tych wszystkich schematów. To, jacy jesteśmy, zmienia się. To nie jest coś, co jest stałe. I to odkryłam dzięki medytacji uważności i dzięki temu, że prowadzę kursy dla ludzi i indywidualne, i grupowe. Zauważam, że mamy mnóstwo schematów i jeżeli uwolnimy się od nich, to nagle życie nabiera innego kolorytu. Zaczynamy dostrzegać, czego tak naprawdę chcemy i czego w ogóle już nie dostrzegamy albo w ogóle jest nam niepotrzebne, a jakimś cudem jest obecne w naszym życiu i często zabiera naszą energię, zaśmieca nasze życie. Warto zatrzymać się i zadać sobie pytanie, jaka jestem i czego to pytanie dotyczy, bo na pewno nie tylko umysłu. Na pewno jesteśmy czymś więcej. Na pewno korzystamy z umysłu, ale jesteśmy czymś więcej. Jest jeszcze drugie źródło, z którym możemy się łączyć, źródło mądrości. Oprócz tego, co jest zapisane w naszym umyśle, w naszym, powiedzmy w naszej głowie, jest jeszcze coś, co jest zapisane w naszym sercu. I to jest według mojego zdania, według mojego doświadczenia, bliższe prawdzie. Serce nigdy nie kłamie. Serce to jest, tak w przenośni mówiąc, to jest portal do duszy. Dzięki naszej intuicji, która jest językiem naszej duszy, dzięki naszemu ciału, które również często pokazuje, jaka jest prawda. I przekonujemy się o tym, że często różni się od tego, co mówi umysł. Dzięki naszej intuicji często podejmujemy decyzje, które zawsze się dla nas dobrze kończą. O czym mówię, kiedy wspominam o intuicji, kierowaniu się intuicją? Mówię o takich sytuacjach, kiedy idziemy na przykład drogą i coś nas pcha, coś naszą uwagę ściąga, żeby pójść drugą stroną ulicy. I przechodzimy. A potem okazuje się, że to była najlepsza decyzja naszego życia, bo wydarza się coś niebezpiecznego i mogłaś stracić życie. Można mówić bardzo dużo przykładów na ten temat, kiedy posługujemy się intuicją. To jest wtedy, kiedy mówimy sobie, o właśnie, właśnie tak chciałam zrobić. Kiedy zauważamy, że decyzja, którą podjęliśmy z poziomu naszej wiedzy, naszego umysłu, przyniosła odwrotny rezultat albo niezbyt oczekiwany.
Ale wiemy, jak się rozwinęła sytuacja i możemy wrócić myślami do tego, jak było, jak chciałaś zrobić, ale z jakiegoś powodu zrobiłaś inaczej. Intuicja to jest bardzo silna informacja, bardzo silny stan. Nie wiem, jak to nazwać, żebyś dobrze to zrozumiała. To jest język duszy. To jest najbliższe memu sercu, żeby Ci o tym opowiedzieć. I teraz, jeżeli będziesz kierować się intuicją, a zachęcam Cię do tego, żebyś sprawdziła, jak to jest, to zwiększasz prawdopodobieństwo tego, że dotkniesz swojego autentycznego ja. Bo z pragnienia serca, z takiego prawdziwego pragnienia serca potrafimy generować przyszłość, <laughs> teraźniejszość, taką, jakiej pragniemy, ale taką, jakiej pragniemy z trzewi. Zatem mamy dwa rodzaje mądrości. To jest nasz umysł i nasze serce. To do Ciebie należy decyzja, z którego będziesz korzystać bardziej, którego dopuścisz do głosu, a może jest tak, jak mówi Denise Linn, a w ślad za nią Celestyna Osiak, która jest trenerką soul coachingu i która wprowadziła mnie w ten świat i u niej się certyfikowałam. Być może największym geniuszem człowieka jest to, że potrafimy korzystać i z jednego, i z drugiego. Jeżeli to do Ciebie przemawia, jeżeli chciałabyś poeksplorować ten temat, daj znać. Ja na pewno jeszcze się do tego odniosę, bo to jest niezwykle ciekawy i ważny temat i bliski mojemu sercu, więc ciekawa jestem, czy Ty korzystasz ze swojej intuicji. Czy jesteś jej świadoma? Daj znać. Do usłyszenia.
Jeśli ten odcinek poruszył coś w Tobie, daj mi znać. Napisz, jak Ty to czujesz. Podziel się swoim doświadczeniem albo pytaniem, które chciałabyś, żebym poruszyła w kolejnych odcinkach. Twój głos naprawdę ma znaczenie, bo każda z nas niesie w sobie cząstkę wspólnej mądrości. Zajrzyj też na moją stronę www.anetawychorska.pl. Tam znajdziesz więcej moich ścieżek, praktyk i słów, które mogą Cię wesprzeć na Twojej drodze. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Bogata Kobieto.